Witam Państwa na kanale StanisławKrajski.pl. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Jacek Schmidt. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Będziemy mówili o Gietrzwałdzie i kolejnej fali zagrożeń ze strony Lidla i nie tylko, dla Gietrzwałdu. Ale tak, najpierw ogłoszenie. Ukaże się niebawem książka Chrisa Klińskiego. Mam taką pomiętą okładkę, bo z drukarni się ukaże za jakiś czas. Polska w likwidacji. Czy nasz kraj przetrwa rządy koalicji 13 grudnia? Bardzo ważna książka. I teraz druga kwestia już związana z samym programem. Widzą Państwo za nami kopię obrazu Gietrzwałdzkiego. Pan ją namalował taką techniką, że ja byłem pewny, jak wziąłem ten obraz do ręki, że to jest wyszywane nićmi. A to taka, jaka to technika?
Tam są użyte w konturach farby reliefowe, takie służące w witrażach do malowania konturów.
Mhm. I zapytałem się pana, jakie jest przeznaczenie tego obrazu. Pan powiedział, że dla siebie to namalował do własnego, do sypialni, tak? Ale powiedział, no jestem malarzem, żyję z obrazów, gdyby kogoś to interesowało, to odstąpię. No ale tak, przejdźmy do tematu. Wrócił pan z Gietrzwałdu. Może jeszcze taki krótki wstęp, że ktoś mnie zawiadomił, to już było, nie wiem, dosyć dawno temu, że Gietrzwałd jest zagrożony, że Lidl tam buduje takie centrum, wysypisko śmieci i tak dalej. Ja zacząłem o tym robić programy, zgłosili się do mnie ludzie z różnych stron, między innymi z Gietrzwałdu, ten komitet.
Mhm.
Tam nawet robiłem wywiad przez telefon z szefem tego komitetu. No i później wszystko ucichło, bo ta decyzja o budowie tego centrum została zawieszona. No i później była cisza, nikt się do mnie nie odzywał tam z Gietrzwałdu w tej sprawie. No a teraz pan się pojawia, wrócił właśnie z Gietrzwałdu i ma najświeższe wiadomości o tym, co dzieje się i w Gietrzwałdzie, i wokół Gietrzwałdu, więc proszę bardzo.
Więc tak, nagrywamy ten program w dniu 15 listopada w godzinach wczesnopopołudniowych. Dokładnie w tym momencie, w tym czasie, kiedy my tutaj zaczynamy rozmawiać o Gietrzwałdzie, posłowie Konfederacji Korony Polskiej Grzegorz Braun, Roman Fritz i Włodzimierz Skalik znajdują się albo przed siedzibą Lidla, tą główną, albo w siedzibie Lidla.
pod Poznaniem w takiej miejscowości, ponieważ organizują protest, ogólnopolski protest przeciwko tej inwestycji Lidla w Gietrzwałdzie. W największym skrócie sytuacja jest taka, że formalnie trwają teraz prace administracyjne, pomimo pewnych opóźnień spowodowanych przez stronę społeczną, czyli Komitet Obrony Gietrzwałdu, która tam jakby odwoływała się od tych decyzji administracyjnych, ponieważ te decyzje na przykład na temat odrolnienia tych gruntów bardzo wysokiej klasy i tak dalej, w zasadzie wszystkie były podejmowane albo z naruszeniem zasad obowiązujących w Polsce, albo wbrew tym zasadom. To jest pierwsza rzecz, więc, ale te decyzje trwają. No i teraz ten komitet bardzo potrzebuje wsparcia prawnego, konkretnych prawników, ponieważ jakby podskórnie dzieją się teraz rzeczy kluczowe, one teraz jakby zapadają. I to jest jedno. Druga rzecz bardzo istotna, końcem ostatniego parlamentu, wtedy jeszcze nie poseł Włodzimierz Skalik składał taką deklarację, że w nowym parlamencie, czyli tym, którym jak oni będą posłami, to powstanie zespół do spraw Gietrzwałdu, obrony przed tą inwestycją. Ten zespół nie powstał do dzisiaj, ale mamy nadzieję, że ta aktywność tych posłów teraz właśnie się dokonująca będzie takim dobrym zaczątkiem dla kampanii społecznej. Ksiądz profesor Tadeusz Guz w takim płomiennej homilii chyba rok temu wzywał wierzących do tego, aby każda parafia organizowała pielgrzymki do Gietrzwałdu i tam się modliła przeciwko tej inwestycji, że to jest bardzo istotne zagrożenie, nie tylko fizyczne czy ekologiczne, ale przede wszystkim duchowe dla tego miejsca. I jakby nie ma takiej reakcji. Ja teraz jak byłem dwukrotnie we wrześniu i w październiku w Gietrzwałdzie, to też nagrałem takie swoje filmiki na moim kanale autorskim, można je znaleźć, z Gietrzwałdu, gdzie no, pytałem trochę ludzi, czy wiedzą na czym polega ta inwestycja Lidla. 90% nie wiedziało nic, a jeżeli ktoś wiedział, to na zasadzie, no Lidl to może sklep albo jakieś centrum dystrybucyjne. Formalnie, oficjalnie to ma być centrum dystrybucyjne Lidla, czyli to, co jest w sklepach Lidla czy Kauflanda, ma tam być przywożone i rozwożone.
Ja nagrałem, żeby to zwizualizować, to trzeba zobaczyć, jak to tam w przestrzeni ma wyglądać, bo od Gietrzwałdu do miejscowości Łajsy, miejscowość Łajsy to jest 3 km na południe od Gietrzwałdu, jest taka droga, ulica Szkolna to się nazywa. I to jest Aleja Lipowa, przepraszam, klonów zasadzonych ku czci Matki Bożej, która objawiała się na klonie. Taka wąska droga. I 700 metrów od sanktuarium, 300 metrów od szkoły ma się zacząć inwestycja Lidla, która to powstaje taki ogromny klocek, 27 metrów wysoki, 450 metrów długi, według planów.
27 metrów to będzie z 10-piętrowego wieżowca.
Dziewięciopiętrowa. Tak, tak.
9-piętrowy.
Tak, ale to są, no nie wiem, w Pruszczu Gdańskim jest takie centrum logistyczne Lidla, albo teraz na trasie Warszawa-Poznań, na tej starej trasie też jest takie centrum Lidla. To gigantyczne takie w tym krajobrazie.
Ale tam ma być, zwozić mają śmieci.
I tam ma być, formalnie tam ma być, mają być śmieci, które są odpadami z Lidla. Ale jest też planowana taka inwestycja, tylko ona jest jakby ukrywana w postaci spalarni śmieci. No i teraz ja mam te dokumenty, ale nie mam ich ze sobą, dotyczące planów, pism i tak dalej. Więc tutaj moje wyobrażenie jest takie, można je korygować, ale no, że miasto Olsztyn, miasto wojewódzkie i okoliczne gminy tego takiego makroregionu warmińskiego, tych gmin jest 36 albo 37, no to one rocznie wytwarzają śmieci w granicach tak między 30 a 40 tysięcy ton. A w Lidlu ma powstać wysypisko śmieci ze spalarnią śmieci takich wysokotoksycznych na 154 tysiące ton.
Czyli 4 razy więcej.
Tak. No i teraz pytanie jest, skąd te śmieci mają przyjeżdżać? I teraz to, co powiem Państwu, to jest wyłącznie na moją odpowiedzialność i o tym jakby nikt nie mówi, ale ja mam taką wizję. Nie? Grzegorz Braun ma wizję dotyczącą ingerencji Matki Bożej, więc pozwólcie, że podzielę się swoim punktem widzenia. Otóż wizja zaczyna się od przekopu Mierzei Wiślanej. Nie? Ten przekop wiele miliardów kosztował, krytykowana inwestycja PiS-u, Mateusza Morawieckiego i tak dalej. Tam przepływa jedna żaglówka dziennie, taki jest średni ruch. Jest martwy, tam się nic nie dzieje. Ale Jest port w Elblągu, który ma według tego, co można na Wikipedii przeczytać, trzy funkcje. Ruch turystyczny, tranzyt z Kaliningradem, który teraz zamarł, bo są restrykcje w związku z tym, co dotyczy Rosji. I mają być tam transporty dedykowane. Nie jest określone, co to są te transporty dedykowane, ale tam ten port w Elblągu, byłem tam parę miesięcy temu, to są puste magazyny, tory kolejowe, nic się tam nie dzieje. Według tego, co mi tam mówili miejscowi, to wykupiła jakaś firma zachodnioeuropejska. I z portu w Elblągu przez Ostródę do Olsztyna jest linia kolejowa, gdzie jest ta stacyjka Biesal, o której mówi Grzegorz Braun, ale w miejscowości Łajsy ta linia właśnie, tam jest taka dolinka i tam można zrobić idealny taki punkt przeładunkowy dla transportów kolejowych, które mogą dopływać z Europy Zachodniej przez przekop Mierzei Wiślanej do portu w Elblągu. Z Elblągu do tego miejsca jest niecałe 90 kilometrów. To tak pociąg osobowy to godzina, półtorej, nie? I moim zdaniem nie chodzi tutaj o transporty tirami, tą wąską drogą, chociaż z Ostróda Olsztyn krętą, ale bardziej chodzi o przywóz śmieci koleją do tej spalarni śmieci,
Do Gietrzwałdu.
do Gietrzwałdu, tak. No i teraz, dlaczego to jest bardzo...
Ale to co, przywóz z zachodu?
Przywóz z zachodu, tak. Mhm. Dlaczego to jest bardzo prawdopodobne? Otóż mamy coś takiego jak Zielony Ład 2030, prawda? Cały ten projekt też wdrożony za przyzwoleniem Mateusza Morawieckiego i teraz kontynuowany w aktualnym rządzie. W tymże Zielonym Ładzie wchodzą takie dyrektywy. Myślę, że jest to jakiś tam palec Boży w tym, co teraz powiem. Zadzwoniła pewna osoba, która jest prawnikiem, specjalizuje się w prawie geologicznym, bo ja jakby poruszam te tematy, więc i powiedziała mi coś takiego, że w ramach Zielonego Ładu wchodzą teraz takie ustalenia dotyczące tego, że Polska jako przestrzeń ma być wygaszone rolnictwo, mają być tereny zielone i fotowoltaika na tych ogromnych połaciach. No i teraz gminy te rolnicze, miejskie, Zaczyna do końca tego roku mają otrzymać takie ogólne wskazania, to nie są plany, ale to są takie kierunkowe plany zagospodarowania przestrzennego, właśnie pod kątem zielonej energii. I na czym to będzie skutkować? Jaki to będzie skutek za parę lat, nie? Właściciele działek rolniczych czy jakichś budowlanych, którzy będą chcieli na tych terenach przeznaczonych pod Zielony Ład wybudować sobie dom, nie dostaną pozwolenia, ponieważ tam nie będzie doprowadzona linia energetyczna i nie będzie można doprowadzić kanalizacji, bo tam będą fermy fotowoltaiczne. Tam, gdzie ma powstać inwestycja Gietrzwałdu, po drugiej stronie tej Alei Klonowej jest tam 200 hektarów należącego do spółki, która sprzedaje tą ziemię Lidlowi. I tam klasa trzecia A, najlepsza ziemia, kilka procent tylko w Polsce jest takiej ziemi. I tam ten inwestor, ten biznesmen miejscowy aktualnie stawia setki tych paneli fotowoltaicznych. Więc taką przyszłość nam szykują. A teraz rzecz taka spinająca klamrą. Właściciel Lidla, on się nazywa Dietrich Schwarz. Nie znajdziecie Państwo jego zdjęcia ani informacji z życia bieżącego publicznego. Jest najbogatszym Niemcem i takim członkiem czegoś, co bywa określane jako deep state.
Czyli to głębokie państwo, to drugie państwo, podziemne państwo.
Tak. Ci tacy ludzie, którzy uważają się za władców świata.
Znaczy użyjmy nazwy masoneria.
Tak, no tak. Więc on jest właścicielem Lidla i Kauflandu, ale jest też właścicielem, jak to się nazywa, zaraz znajdę, Schwarz Production i to jest największy monopolista, jeżeli chodzi o przemysł odpadami.
Mhm.
I ta firma Schwarza ma taką firmę jakby swoją, ale pod inną nazwą, bodajże Suez to się nazywa, firma francuska. I ta firma ma już 12 przedstawicielstw takich makroregionów na odpady przywożone do Polski w południowej Polsce i w centralnej Polsce. Jeszcze nie mają tego w północnej Polsce. I takie centrum właśnie powstaje w Lidlu. I to jest tutaj, znaczy w Gietrzwałdzie.
I to jest to główne zagrożenie, ponieważ jeżeli ludzie wierzący w Polsce są odciągani od Gietrzwałdu, a pan napisał, moim zdaniem, to jest moje zdanie, najlepszą pańską książkę na temat spisku przeciwko Matce Bożej, gdzie Gietrzwałd jest jednym z czterech tych miejsc kluczowych, gdzie Matka Boża staje na czele narodu polskiego, czy to w Kęble, czy w Archikatedrze Lwowskiej, czy Cud nad Wisłą, czy właśnie Gietrzwałd.
Matka Boża Łaskawa, no, w Warszawie.
Tak, żeby zwyciężać za pomocą naszej wiary, naszej aktywności też militarnej, przeciwników, wrogów Pana Boga, pomocników szatana na ziemi, czy to islamistów, czy to Tatarów, czy bolszewików, czy Kulturkampf niemiecki za czasów, czy masonów, tak.
Czy masonów. No.
I oto toczy się gra.
Znaczy wyciszyć Gietrzwałd, otoczyć go śmieciami.
Tak, to jakby spalić to miejsce. Zatruć. Zatruć. I teraz jaka jest nasza postawa? Ksiądz profesor Krzysztof Bielawny napisał taką niesamowitą, dwie książki, ale no, Niepodległość wyszła z Gietrzwałdu. Odzyskanie niepodległości przez Polskę za pomocą Matki Bożej Gietrzwałdzkiej to był efekt tego, że Polacy po prostu przyjęli to orędzie, zaczęli trzeźwieć, zajęli się swoimi rodzinami, zajęli się wychowaniem dzieci, zajęli się gromadzeniem, niesprzedawaniem ziemi, tutaj walką o krzyże, na przykład strajk dzieci we wrześniu albo wóz Drzymały. No to są te czasy, to jest ta postawa. Zaczęli rodzić dzieci, nie? Czyli populacja Polski tam z 10 czy 15 milionów się podwoiła do czasów odzyskania niepodległości, czyli po prostu przyjęli zasady katolickiego społeczeństwa, rozwoju wiary, oprócz tam pobożności, oprócz modlitwy różańcowej, to po prostu wzięli się za swoje życie, za to, że są gospodarzami na swojej ziemi. Mimo że ta ziemia należała formalnie do zaborców, to Polacy się nie dali. Teraz wymieramy, jesteśmy obojętni religijnie. Parafie w Polsce, większość parafii Organizuje pielgrzymki do Medjugorje, rzadko kiedy do Gietrzwałdu. Nie ma w ogóle ludzie, nie ma takiego sprzeciwu społecznego, że to, co mówił, nie wiem, ksiądz profesor Guz, żeby każda parafia organizowała pielgrzymkę do Gietrzwałdu i tam protestowała przeciwko tej inwestycji pod urzędem gminy, która jakby chętnie sprzeda to miejsce po prostu, bo tam są ludzie niewierzący, zawiadują tą rzeczywistością, nie? I jeszcze na koniec wielki mój ból, bo arcybiskup Górzyński, metropolita warmińsko-mazurski, kiedy rok temu był protest tej nielicznej grupki Komitetu Obrony Gietrzwałdu, to stwierdził, że ta inwestycja to nie jest ziemia Kościoła, w związku z czym to nie dotyczy Kościoła. Teraz ziemia, po której chodziła Matka Boża, gdzie się objawiała, to jest ziemia święta. To jest miejsce konsekracji. Tam na przykład no wszyscy wiemy, co Matka mówiła w Fatimie na temat różańca. W Gietrzwałdzie mówiła o wiele więcej o różańcu niż w Fatimie. Tam było ponad 160, niektórzy mówią 182 objawienia. Większości z tych objawień nie znamy, bo one są ukryte, nie są opublikowane do dzisiaj. Jakby jest, no pan zresztą wie o tym najlepiej. Także, szanowni państwo, ręce do modlitwy i nie tylko ręce, ale też aktywność społeczna. Wzywam i razem z panem Stanisławem apelujemy po prostu o to, żeby się wziąć w karby nareszcie i być gospodarzami we własnym kraju. Amen.
Dziękuję panu bardzo. Dziękuję państwu.